Ja sobie tego nie wyobrażam. To mnie też przeraża. Przecież nie każdy... No i każdy. To nie jest pomoc. To jest pogorszenie sytuacji. Dać komuś na tacy i nic nie wytłumaczyć, to jest pogorszenie sytuacji. Dlaczego się tyle nie zbierze? Jakby na przykład każdy między sobą gadał. Znaczy wytłumacz. To jest proste do wytłumaczenia. Prosta rzecz. Ludzie dają podatki, rząd nie ma własnych pieniędzy. Te podatki są ludzi, ale pracujący muszą na chama pracować na te, co rozłożyły nogi. To jest proste wszystko do wytłumaczenia, ludzie. Jakim prawem ma ktoś pracować na takiego nieroba? Tak trzeba im mówić. Prosto, prosto, prawda prosto w twarz, ludzie. Prawda prosto w twarz. I to jest proste. Ja myślę, że każdy by to zrozumiał, czy jak? Czy na serio tłumoki nie rozumieją? Więcej ludzi bierze po prostu, bo dają. Mhm. Ja rozumiem, że jak ktoś jeszcze pracował, jeszcze to chcę jeszcze podkreślić, że jeżeli ktoś pracował wcześniej i bierze swoje, to wszystko okej, no ale wiecie, te inne opcje to są dla mnie, no, pasożyty. Mi się akurat nie kłócę, bo wiadomo, że ktoś tam jak pracował, no ale to i tak. Wyobraźcie sobie, ktoś w ogóle nie pracował, tylko tak od 20 gdzieś tam zrobił sobie dzieci i specjalnie tylko bierze cały czas ten. No. Mało tego, to szkodzi tej osobie. Co później? Się zastanawiam. Szkodzą, szkodzą. Na serio. Później co, na zasiłek pójdzie? Ja nie wiem, kurwa. Takie uzależniają was od siebie. Zły system, po prostu totalnie zły system. By tak każdy powiedział, że można coś takiego zrobić, w sensie, że się uda jednak, to myślę, żeby się zebrało tyle ludzi. Tak powoli. Bo problem w tym też, że wy nie chcecie nawet próbować. Jak ktoś nie chce próbować, to wiecie. To jednak, tu się zgodzę, nie wyjdzie bez prób. No ale jakby tak zacząć próbować, no oczywiście, żeby wyszło. Powoli, powoli, po czasie. Jak to starsze? Matka na przykład znajomego albo on sam, on to łapie. Co mi tu chcesz mówić? Sama krzyczy. U ciebie nie łapie, okej. No a jak im tłumaczyłaś przede wszystkim, że to rząd nie ma własnych pieniędzy, a to są pieniądze harujących ludzi, którzy muszą dać na nierobów? Takim to tłumaczyłaś?
I nie załapali tego? Nie załapali? Nie no, to w sumie jest jakiś ewenement, jeżeli chodzi o matkę znajomego. Ludzie z mojego otoczenia uważają, że tak to chociaż coś Ale to nie ma, że za darmo. Że wiecie, z twojego otoczenia uważają, że tak to chociaż coś dostaną. Mhm. Ale to... Że jak to im się należy? No ale taki, co rozłożył nogi i nic nie robił przez całe życie i kurwa i myśli, że mu się należy? Za darmo? Z nieba mają spaść? A to się domyślam, że jak zrobią sobie 5 dzieci i żyją lepiej niż osoby pracujące, to się domyślę. I tak nigdy nie powinno być. To chamstwo jest. Ale to trzeba tak po takich jechać, no gdzie? Oni waszą charówę biorą, a wy tam siedzicie prawie cicho. No widzę tam, że są mniej więcej jakieś rozmowy pewnie, no ale się jeszcze cieszą, że za darmo. Ja kurwa nie wiem, jak można być takim, no, wiecie, jakim cudem to. No jeszcze się cieszą, że kradną, okej? Cieszą się, powiedzcie im, cieszą się, że kradną cudzą charówę? A mówiłaś im, że cieszą się dlatego, że kradną cudzą charówę? Czy jak to jest? Cieszą się z własnej głupoty? No okej. No bo to nic na nic innego nie wychodzi. To jest tak, jakby ktoś się cieszył z własnej głupoty. To tak samo jakby ktoś wszedł do sklepu, wziął sobie i wyszedł i nie zapłacił. To jest to samo dla mnie. To nie ma różnicy. Znaczy nie wiem, czy by mi się załamało. Ja bym to normalnie tłumaczyło. Ja myślę, żeby dotarło do tej osoby, że śmieje się, nie wiem, cieszy się, sorry, że z własnej głupoty, że kogoś okrada. Rozumiem. Z jego charówy. Rozumiem. To nie gratuluję takim, no. No, robią dzieci i czekają na jałmużnę. No właśnie, a później dziwią się, bo to jest tak, no właśnie, podwyższają za to innym ludziom. Jedzenie, towar ogółem. Niby dadzą, ale wiecie. Ja nie wiem w ogóle, jak można myśleć tak paprotnikowo, a my to, że 500 starczy na